Cześć kochani, dzisiaj zaczynamy kolejną lekcję z Harrym Potterem. Tak jak poprzednio, obejrzymy sobie dwie krótkie sceny. Pierwsza scena to rozmowa Harry'ego z Ronem o pysznościach nieznanych dotąd Harry'emu. Druga scena natomiast jest nieco bardziej intrygująca, ponieważ pokazuje nam decyzję tiary przydziału i to, jak mały człowiek może sam decydować o swojej przyszłości. Za chwilę zaczynamy, ale zanim przejdziemy do oglądania, nie zapomnijcie zasubskrybować kanał i dać łapkę w górę pod tym filmikiem. Jeśli chcecie więcej tego typu filmików, to oczywiście włączcie dzwoneczek, aby dostawać powiadomienia o nowych lekcjach na kanale Polishglots. Pamiętajcie, że zawsze możecie włączyć sobie napisy pod filmikiem, jeśli czegoś nie rozumiecie. Przenosimy się więc w nieznany nam dotąd świat magicznych smakołyków.
Fasolki wszystkich smaków? Dokładnie wszystkich. Jest mięta i czekolada, ale jest też szpinak, flaki i wątróbka.
Flaki. Liczba mnoga od rzeczownika flak. Po pierwsze to kiszka, jelita czy wnętrzności. Po drugie gęsta zupa z pociętych żołądków wołowych lub cielęcych. Flakiem możemy nazwać również przedmiot obwisły lub osobę słabą, bez charakteru. Zobaczmy, jak to wygląda na przykładzie. Dzisiaj na obiad będą flaki. Albo przez rozpruty brzuch flaki wyszły mu na wierzch. Wątróbka. Jest to zdrobienie od słowa wątroba. Wątróbka może być małego zwierzęcia albo wątróbka to też potrawa z wątroby zwierzęcej. Na przykład poproszę wieprzową wątróbkę z ziołami.
George mówi, że raz połknął glutowatą.
Połknął. Aspekt dokonany w czasie przeszłym od słowa połykać, czyli w czasie teraźniejszym pytamy, co robić? Połykać. Czasownik połknąć oznacza zjeść coś bardzo szybko. Na przykład Piotr połknął tabletkę i popił ją wodą. Glutowatą. Przymiotnik od rzeczownika glut. Glut to lepka, kleista maź. Ale glut to też wydzielina z nosa. Ił.
Czekoladowe żaby? Prawdziwe? Zaczarowane, a poza tym tu o karty chodzi.
Prawdziwe. Inaczej możemy powiedzieć też autentyczne. Jest to przymiotnik, który oznacza, że coś jest zgodne z rzeczywistością. Na przykład prawdziwy mężczyzna jest zawsze dżentelmenem.
W pudełkach są zdjęcia czarodziejów. Ja mam chyba z pięćset.
Pudełka to jest liczba mnoga, która pochodzi od słowa pudełko w liczbie pojedynczej. Pudełko to mały pojemnik, najczęściej wykonany z tektury. Na przykład w pudełku była schowana biżuteria mojej mamy. Albo Ania odłożyła zabawki do pudełka. Zdjęcia. Liczba pojedyncza zdjęcie. Zdjęcie to obraz utrwalony za pomocą aparatu fotograficznego. Wyraz zdjęcia oznacza też na przykład sesję fotograficzną lub nawet kręcenie filmu. Zobaczmy. Fotoreporterzy robią zdjęcia. Albo kolejny przykład. Paweł schował zdjęcia do kieszeni.
Uważaj!
Uważaj! Tryb rozkazujący od czasownika uważać. Uważać, czyli koncentrować się na czymś, być ostrożnym wobec czegoś lub kogoś, albo pilnować coś lub kogoś. Ale możemy też usłyszeć uważać się, czyli mieć o sobie pewne mniemanie. Na przykład uważaj na ten kamień, bo się potkniesz. Albo uważałem cię zawsze za przyjaciela.
O, zwiała ci. Zawsze wieją, jak tylko złapią okazję.
Zwiała ci. Zwiała to aspekt dokonany od czasownika zwiewać. W tym znaczeniu, oczywiście potocznym, znaczy szybko uciec. Ale zwiewać można też używać w kontekście wiatru. Na przykład wiatr zwiewał żółte liście z chodnika. I potocznie musicie zwiewać i więcej się tutaj nie pokazywać. Złapać. Jest to aspekt dokonany od czasownika łapać. Złapać to znaczy uchwycić kogoś lub coś, albo też pozbawić wolności. I złapać możemy też powiedzieć o nagłym uczuciu lub doznaniu fizycznym, na przykład kogoś coś złapało. I zobaczmy na przykładzie. Wczoraj złapał mnie nagły skurcz w łydce. Albo ciężko było mu złapać oddech. I jeszcze jeden przykład. Jak cię złapię, to dostaniesz nauczkę. Okazja. Jest to sytuacja sprzyjająca komuś lub czemuś, albo niecodzienne, uroczyste wydarzenie. Na przykład dzisiaj nadarzyła się okazja, by spotkać się i porozmawiać. Albo taka niska cena to wyjątkowa okazja. Synonimy do słowa okazja to sposobność, możliwość albo szansa.
Mam Dumbledora! Ja mam chyba za sześciu. Hej, zniknął! Myślałeś, że on tam będzie sterczał przez cały dzień? Co ty?
Będę sterczał przez cały dzień. Sterczeć tutaj w znaczeniu potocznym stać bezczynnie. Wyraz sterczeć oznacza wystawać poza jakąś powierzchnię. Drugie przez cały dzień, czyli od świtu do zmierzchu.
To jest mój parszywek. Paskudny, co nie? Tak, odrobinę. Fred dał mi zaklęcie, które zmienia kolor.
Odrobinę jest to przysłówek i tutaj w znaczeniu trochę, w niewielkim stopniu. Odrobina oznacza bardzo małą ilość czegoś. Na przykład, czy możesz poświęcić mi chociaż odrobinę uwagi? Albo nalej sobie odrobinę wina. Zaklęcie. Tutaj w znaczeniu magiczna formuła mająca na celu przywołać nadprzyrodzone skutki. Zaklęcie to też gorąca prośba albo błaganie. Na przykład natychmiast wypowiedział magiczne zaklęcie. A więc tak prezentuje się nam scena pierwsza. Powtórzmy sobie zatem nowe słowa i nowe wyrażenia. Flaki, wątróbka, połknął, glutowata, prawdziwe, pudełka, zdjęcia, uważaj, zwiała ci, złapać, okazja i będzie sterczał przez cały dzień, czyli sterczeć i przez cały dzień oraz odrobinę i zaklęcie. Teraz czas na scenę drugą i przyznam szczerze, jest to jedna z moich ulubionych scen. Oglądamy.
Harry Potter.
Hmm, trudne, bardzo trudne.
Trudne, bardzo trudne. Jest to przymiotnik. A więc przymiotnik trudny, czyli taki, którego wykonanie wymaga wysiłku. Albo trudny to też niełatwy do zrozumienia, albo jeśli mówimy o człowieku, że jest on wtedy o trudnym, czyli o złym charakterze. Na przykład to będzie trudna sprawa do załatwienia, albo Marek ma trudny charakter. Synonimy do słowa trudny to skomplikowany, wymagający, niełatwy, ciężki albo żmudny. Bardzo. To przysłówek sposobu, który służy do podkreślenia cechy przymiotnika, przysłówka lub czasownika. Jest on wyrazem pomocniczym przy tworzeniu form stopnia wyższego i najwyższego niektórych przymiotników i przysłówków. Zobaczmy, mamy bardzo, bardziej, najbardziej.
Mnóstwo odwagi, to jasne. Umysł też dość tęgi i talent.
Mnóstwo. Pytamy ile i mówimy mnóstwo. Jest to liczebnik nieokreślony, który oznacza wielką ilość czegoś lub kogoś. Synonimy to dużo albo wiele. Antonimy, czyli przeciwne znaczenie, mało albo niewiele. Na przykład jabłoń dała mnóstwo owoców. Umysł jest to miejsce poznawczej i myślowej aktywności człowieka. Synonimy do słowa umysł to intelekt i rozum. Na przykład alkohol zaćmił jego umysł. Tęgi, czyli dobrze zbudowany, postawny.
Albo też zdolny w pewnej dziedzinie. Na przykład po lewej stronie siedział na ławce tęgi mężczyzna i palił papierosa. Albo tęgi mróz skuł ziemię.
O tak, i potrzeba sprawdzenia się. Gdzie by cię tu przydzielić?
Sprawdzenia się. Czasownik sprawdzać się w tym znaczeniu okazać się przydatnym do czegoś. W kontekście tej sytuacji mówimy oczywiście o człowieku, że człowiek przydał się nam do czegoś. Ale możemy również mówić o narzędziu, czyli coś okazało się sprawnym. Sprawdzać się to też stać się rzeczywistym albo realnym, czyli coś się sprawdziło. Synonim do słowa sprawdzać to na przykład testować. I zobaczmy sobie, jak to wygląda w zdaniu. Jego przepowiednia sprawdziła się. Albo Marek sprawdził się jako dobry mechanik.
Tylko nie Slytherin, nie Slytherin.
Nie do Slytherinu? Jesteś pewny? Mógłbyś być kimś wielkim.
Mógłbyś być. Móc to znaczy być w stanie coś wykonać, zrobić. Albo mieć zezwolenie lub uprawnienie do wykonania czegoś. Synonim do słowa móc to na przykład wolno. I nie należy tutaj mylić wolno w sensie powoli. Zobaczmy, nie mógłbym cię skrzywdzić albo nie wolno mi cię krzywdzić. I widzimy, że faktycznie jednak są to synonimy. Być, czyli inaczej istnieć, żyć, znajdować się gdzieś lub być w jakimś stanie. I na przykład Artur jest bardzo wysoki albo Maciek nigdy nie był w wojsku. Pamiętajmy, że być to jeden z podstawowych i najważniejszych czasowników w języku polskim.
To jest tu, w twojej głowie, a Slytherin pomaga osiągnąć wielkość i to bez wątpienia.
Osiągnąć. Aspekt dokonany od bezokolicznika osiągać. Osiągnąć to uzyskać coś, dojść do pewnego momentu lub kresu możliwości. Synonimy do słowa osiągnąć to zdobyć, uzyskać. Na przykład ciężka praca pozwoliła mu osiągnąć ten sukces. Bez wątpienia. Inaczej możemy powiedzieć, nie mając wątpliwości. Synonimy to niewątpliwie, na pewno, z pewnością czy na bank. Zobaczmy na przykładzie. Islandia to bez wątpienia najpiękniejszy kraj na świecie.
Nie? Proszę, proszę. Skoro jesteś pewien, więc niech będzie Gryffindor!
Skoro jesteś pewien. Skoro to spójnik wprowadzający zdanie podrzędne. Synonimy do słowa skoro to jeśli, jeżeli, kiedy albo gdy. Na przykład pójdziemy sami, skoro nie chcesz. Pewien.
Pewny, nie ulegający wątpliwości, godny zaufania, zdecydowany. Na przykład ta wiadomość pochodzi z pewnego źródła, czyli ze źródła sprawdzonego, zaufanego. Synonimy do słowa pewny to niewątpliwy, wiarygodny, gwarantowany i niezawodny. Mam nadzieję, że scena druga również Wam się podobała. Powtórzmy teraz sobie nowe słowa i wyrażenia. Trudne, bardzo trudne, mnóstwo, bez wątpienia, umysł, tęgi, sprawdzenia się, czyli sprawdzać się, mógłbyś być, osiągnąć i skoro jesteś pewien. Ech, i wszystko, co jest dobre, szybko się kończy. Nasza lekcja również dobiegła końca. Mam nadzieję, że zanotowaliście sobie wszystkie nowe słówka i zapamiętaliście sposób ich użycia. Pamiętajcie też o subskrypcji kanału Polishglots i widzimy się niedługo w kolejnych odcinkach. Pa, pa!